Łatwe. A mamy tutaj zdjęcie kota. Przepraszam, że ja jestem zmienioną postacią niż w drugim. Przez przypadek sobie zmieniłam. Któregoś. Policzmy, ile mamy zdjęć kotów. To jest drugie. Hej, gra. Ej. O, rady, przepraszam. Myślałam, że mi się laptop zaciął. No także widzowie, policzmy. To jest trzecie. A to jest czwarte. To możemy liczyć. A tam jakaś pajęczyna jest. Słyszę ją. <clears throat> Jedziemy na drugie. To jest, zrywamy się stąd. Ja wrócę sam. Przepraszam, widzowie. Ej, przepraszam, widzowie, bo się zaczęło no i mnie. Na poziomie hard bym miał dwa spowolnienia. Zaczęło się, prawie zaczęło się. Tylko tutaj. Ej, zaczerwieniła się. Jak burak. No znowu widzowie. Widzowie, bardzo przepraszam, sorki. Obiecuję, widzowie, że więcej to. No bo będzie mnie widno. No niestety, widzowie. No niestety, trzeba ponieść swoją porażkę, nie porażkę. Uhu, jakaś tam doniczka jest. No i hop! Hop! Deska łamiąca się. Hop, hop. Dobra, widzowie. Te drogi z lawą były takie jakby dłuższe. No wiecie, o co chodzi. Zaraz będziemy się chyba ścigać z babcią. Nie myślałam, że tutaj hop. W ogóle na ten świat. Co? No przecież nie dotknąłem. Halo? Co? Przepraszam, widzowie. Ej. To będzie chyba.
No póki co to będzie mi to utrudniać grę. Halo! Tylko tutaj, tutaj. To mam stąd. No myślę, widzowie, że to będzie mi po prostu utrudniać próbę. Utrudniać. Widzowie. Jestem wściekły na to. No. Zacina mi się to. Co chwilkę robimy to taką jakby krótką przerwkę. Więc myślę, widzowie, że to będzie mi póki co utrudniać grę. Tylko nie to będzie. Co? No jestem na laptopie, no wiecie. Czajcie. Dobra, się. Uhu, teraz wyścig. Piąte zdjęcie. Ui! To tato. Patrz jak ładnie. Jestem ja, obsęcie. To ścigam się z babcią. Jestem ja, obsęcie. Się ścigam z babcią. Cezaria, mam piosenkę. Zdobyłem nawet złoty. No i nie uwierzycie jak mam. Nie uwierzycie jak mam. A babcia zawsze jest w tyle. No i ja jestem. Chociaż nawet jak już była prawie. To ja zawracam turbo przyspieszenia. Oszukuję. No i przyspieszenie. Miejsce no to. A wiecie, że najlepszy youtuber to jest Jezu! A tam babcia stoi. Czy ona wydała dźwięki dinozaura? Co? Tylko nie, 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 nie. No znowu! Dobra, to mam nadzieję. Dobra, widzowie. Jedziemy. Uhu. Halo? Znowu? No to za bardzo. Dzisiaj mam pecha z tym, coś za bardzo. Wybaczcie, widzowie, no. Przyrzekam, że następny odcinek będzie inny. Przyrzekam. Przyrzekam. Jestem... Uhu.
Nie, że będzie. No, spadłem. Bo to mi tak utrudnia grę. Hop, hop. Ej, zaciąłem się. Ach, no tak. Dobrze, że jestem na poziomie łatwym. Bo ten świat z tymi cyklopami tymi, to było masakrat. Nie polecam wam grać, bo nawet na normalu. Ej, tak. Powiem wam, że jakby się tak nie zacinałoby, to byłoby spoko. A tak to mnie wkurza. Hop, hop, bo zdążyłem. Hop, hop. Dobra. Co? Dobra. No znowu się zacięło. Nie wierzę, widzowie, w to. To jest masakra. Hop, hop, hop. Teraz jestem w następnym szybie wentylacyjnym. Hop. Znowu. Czy mi się musi zawsze na takich ćwiczeniach. Nie zrobię tego. Chyba że już Bóg tak. Ej. Mam chcę wziąć reset charakter. Bo to mnie nie zabiło. Halo! Bo mnie to nie zabiło tutaj, więc... Ojeju. Hello, no to jest nasze nowe utrudnienie w tej babci. W tym obbi. W tych strasznych cyklopach. Było utrudnienie, te straszne przeszkody, no mnie wkurzały. No i 15 minut to nagrywam. A szczególnie na ćwiczenie było masakra. Cieszę się. Widzowie, mnie to wkurza. Dobra, że jak chcecie, to nagram Dziadek Eugene. Nagram wam. Tylko nie wiem jeszcze kiedy. Hop, wskakuj se. Jest już 19. No i idziemy. Hop! Skaczemy jak w kosmosie. No dajesz. Dobrze. Hop. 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 A teraz skaczemy. Znowu babcia. Ha, babciu.
Zostaw mnie, babciu. Jakby tak wyłączyli to zacinanie się non-stop. Nie, ja tam nie idę. Fu, fu, fu. Tam jest znowu babcia się tak zaczerwieniła, widzowie. No lubię. Dajcie znać, czy wy... No myślałem, że będzie więcej tych zdjęć z kotami. Myślałem, że będzie więcej, a tylko 5. Myślałem, że tam będzie więcej, jakieś 10, 20, około tej liczby. No niestety, zrobili to tak, no. Hop. Dobra, widzowie. Oby mi się podobał. O, krasnale, dzień dobry. Jestem jeszcze obsdzina, walam się z babcią. Hej, widzowie. Hej, hej, jestem ja. Jeszcze walczę z babcią. Nie ma życia bez babci. Muszę sobie wziąć na deser, proszę. Zjadam ją, nie no. Babcio, przepraszam was. Ciach, ciach. Bierzemy cię. No i widzowie, babcia bije. No i widzowie, taka rockowa muzyka śpiewa rock'n'rolla. Ciach, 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 ciach. Super Jasiu, walczę z babcią, jestem Jasiu, obszy. No Jasiu, proszę mi, babcie, bo i tak je wszystkie pokonam, nie was. Hurra! Basuka. No i widzowie, tam już jest autko. Powiem wam, oby mi się podobało, bo fajne było.
A co jest na to? <gasps> Powrót na stary. No dobra, widzowie, powiem wam, że obby mi się podobał, bo przyjemny świat. I no to zacinanie no nie było wcale takie złe. Dobra, to do widzenia, pa!